It up. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me.
Witam ludziska z tej Blanka I dzisiaj ze mną jest jak zawsze
Renee!
ten huk, który mogli, mogliście usłyszeć, to uderzenie Renee łba o moje łóżko. Tak, witamy dziś, dzi- was dzisiaj w dzisiejszym odcineczku Let's Play z małą głupawką na początku. <clears throat> Tak, jesteśmy żulami pod mostem. Brawo dla nas. A H i... A, i H, sorry. No. <laughs>
Mm, jaką masz ładną dupcie. Patrz na nią.
No wiem, kokardki nie zdjęłam.
No wow, mówiłam ci. Patrz. Jo, patrz.
Czekaj.
A, spadam.
No wiem.
Ej, ja dzisiaj chcę wejść na... Do Jarlaheim. Aha.
Po co do Jarla?
Do Jarlaheim na dach. Chcę popływać.
Spoko, to chodź, jedziemy do Jarla, ale na piecho.
A, polecam wam tego konia.
Na piecho jedziemy. Czemu nie mogę wyjść?
O. Bo tędy tylko można. Co weszłeś?
Poczekaj na mnie.
Shake the... I ona miała ładny zestaw. Biegnę za nią! Śledzimy ją!
Utknęłam.
Mam sześćdziesiąt jeden star coinsów jeszcze tylko.
A ja osiemset i zbieram na tego.
Jutro se kupisz.
O nie, no.
Bo Blana nie ma jak kupować. Musi, jak ja jestem dopiero. Czekaj, tu są jakieś te konie. Kurde. Próbowałem się dzikie konie.
Gdzie jesteś?
Jej!
Gdzie jesteś?
O, cześć!
Chodź do F S na padok.
Cześć!
No chodź.
Już, bo widzę, i był siwy w chreczkę, tam chreczkę.
Chrecz... <clears throat> Sorry. Chreczkę.
I on, Blanka płakała, jak po drodze do sklepu płakała, że ja powiedziałam w kreczkę.
No.
Czekaj, idę po strój.
Wzgórze Nilmera, wzgórze Nilmera, tak. No, klikaj. No, szłyśmy sobie do Żabki spokojnie w ogóle. A ona powiedziała mi nagle, że kupuje yy, Anglika w, w... Jak?
Siwego w kreczkę.
Siwego w kreczkę. Ja po prostu zaczęłam się chichrać i płakać po prostu.
<laughs>
Naprawdę. Grupa nie istnieje. No super.
No nie istnieje. Jestem w stajni.
No to chodź szybciej, bo ja jestem na wzgórzu Nilmera.
Jezu. Blana! I właśnie piszcie. I nie wiem, czy to będzie chyba jako pierwsze będziemy nagrywać z twarzą.
No właśnie.
Piszcie, czy chcecie.
Piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, że kamerka będzie moja.
Bo Renee nie będzie.
Chyba, że będę.
Ale nie wiemy jak. <clears throat> No.
Jego trzeba się zapytać.
<laughs> Znaczy ja wiem, żeby jak u mnie, żeby było, bo ja nagrywam z mojego laptopa, ale nie wiem, jak zrobić, żeby Renee.
Dzięki.
Też cię kocham.
Ja mnie kochać. Zdradziłeś mnie.
Czekam na moście.
Już idę, jadę, czekaj. Zobaczę, idę zobaczyć fryzury dla konia, ale on ładnie wygląda w czarnym zestawie. Shake.
Jak on wygląda w, w koreczkach?
O Boż.
Ładnie?
Niezbyt.
Aha, super.
Najładniejsza jest ta, jaką ma, bo ta długa jest taka słaba.
No właśnie, będę musiała zmienić na taką długą.
Nie, właśnie długa jest brzydka.
A ja krótkich nie lubię.
Ale ta krótka właśnie pasuje mu.
Dobra, chodź już na ten most, bo nie mamy miliona minut. No i mówcie też, czy chcecie muzykę w tle.
Bo tak to nudno.
No, nie ma co robić.
Chyba że na początku shake the na na na.
O. <laughs> No.
I weźcie, zobaczcie sobie ten filmik z Anglikiem.
No.
Y, to był mój filmik, ja go robiłam i tam był ten na dole w komentarzu jest napis napisane są nasze Snapchaty.
No.
No.
I y, patrzcie sobie też y, filmik, y, jak zrobić dzikiego konia.
Dodawajcie spokojnie.
Bo wiele z was się pytało, jak zrobić dzikiego konia, to ten. No, gdzie ty jesteś?
Jadę.
Aaaa!
Jaka dupa!
Dawaj. Co masz dupę? Ja nie mam dupy.
Idę zobaczyć yy, zestaw bananowy.
Czemu mnie obrażasz? Jaki bananowy.
Tutaj, chodź ze mną.
Gdzie?
No tutaj.
Gdzie?
Tu jest. Ty, ty, ale ładny. Arbuz!
Gdzie?
To ja, to ty. Kurde, jest za sześćdziesiąt trzy. Brakuje mi dwóch starcoinsów do pięknego.
Jaki bananowy jest arbuzowy?
No ale jest jeszcze na górze, jest, są takie krótkie, ładne. Ten miętowy.
Jaki kurwa miętowy? O nie! Co?
Miętowy. Miętowo-czarny. Ale mnie stać...
Ale co?
Czaprak!
A, dobra, nieważne.
Mnie stać tylko w tego w paski.
Ten miętowy pasuje do tego, tego.
Ja chcę miętowy sobie kupię jutro, na razie kupuję ten. Ten spoko. I zobacz, czy ładnie wyglądam. Zaprezentuj mi. Chodź.
Czekaj.
Jak ładnie wyglądam, chodź tu.
Czekaj no!
S N W O T B. E, czekaj, no zobacz, jak ja wyglądam w tym, gdzie on jest. Tu. Ładnie?
Ale co?
Ładnie wyglądam w tym czapraku?
No pasuje mu nawet.
To chodź, idziemy.
Ale nie pasuje mu do tego zestawu, co teraz masz. <laughs>
Cicho tam siedź.
Ty się nie znasz.
No właśnie.
Mieliśmy jechać normalnie, no ale dobra.
To jest normalnie przecież. Jezu, ale on, ty jesteś głupia naprawdę.
<laughs>
To gdzie idziemy? Po co my tutaj?
Um, żeby wejść na dach.
A jaki dach?
Taki fajny.
Który? A, ten tu!
Tak, od razu po wózce. Nie wiem, nie umiem śpiewać.
Wiem. <laughs> Zdążyłam zauważyć.
No! Sleepy!
<laughs> Cicho bądź.
Jesteś już, ja dopiero przyjechałam.
Weszłam.
Wiesz, jaka długa...
A jak się wskakuje na ten, na dach?
I tak się zacina mi. Co to jest?
Jak się wskakuje na dach, bo zapomniałam.
Po ludzku, Jezu, jak to się zacina mi. Zacięło mi się cały star stable.
A ty tak chodzisz w miejscu. Śmiesznie.
Mi się cały star stable zacięło. Ej, o co chodzi?
No i dobrze ci tak.
Błąd sieci mam. Ej, to jest masakra, jak mi się gra zacinała.
A ja cię jeszcze widzę.
Ej, nigdy tak nie miałam, może przez to właśnie tamto.
Nie wiem.
Tu, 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 tu. Albo że kupiłam konia, mam za dużo koni.
Wątpię.
Wiem, żartuję. Ile ty masz koni?
Za Anglikiem będzie dwadzieścia dwa albo trzy.
Kurde, ja mam dwadzieścia jeden teraz.
Oż ty. Znikłaś.
Wiem, jestem biedna.
Mhm. Potwierdzam. Jak się wskakiwało na dach?
A, i możemy wstawiać odcinki takie, że będzie jeden z mojej kamerki, a drugi z Blanki.
No, na przykład.
Nie wiem, nagrać wam to teraz czy nie? No sami odpowiecie.
No, tak! Teraz w tą stronę się... Nie. Pójdziesz? Boję się.
Raz, dwa i powinno mi się włączyć Star Stable.
Latam!
Kurde, już jesteś.
No! Spadłam. <laughs>
Poczekaj na mnie, proszę. Ta kultura to wymaga. Jest godzina dokładnie piętnasta pięćdziesiąt dziewięć. O, pani Ola mi odpisała. No to czekaj na nowe zadania, dzięki.
O, torg! Czemu ty nie skaczesz? Drzewo! Dół!
Trafię? Nie, nie trafię, widziałam. No gdzież jesteś? Gdzież jest?
Loguję się.
O nie.
A to ten jest na zdjęciu.
Hej, mała desko. Tor.
Na naszej tej.
Właśnie zapraszamy was na... Yy, no. <laughs> Zapraszamy was na naszą grupę, może stronkę na Facebooku Arbuz i Gruszka. Jest nowa yy, strona, ponieważ tam, tamta strona była na innym koncie, a tak to zrobiłam poprzez moje konto, bo nie chce mi się logować przez tamto. Nie wiem, czy coś zrozumieliście, ale jest nowa, nowa strona. I zapra- zapraszam wa- zapraszamy was. Lajkujcie.
O, jestem.
Bądźcie na bieżąco. Gdzie jesteś?
Oj, się mi zacina. Dobra, jestem już jadę.
Gdzie?
Do ciebie.